Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Tu i teraz.
A my witamy, a my witamy teraz e, księdza doktora Łukasza Wiśniewskiego, Marianina. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
trzydzieści lat Stowarzyszenia Pomocników Mariańskich. Jak ten czas leci, ale jakie były początki stowarzyszenia?
No, początki stowarzyszenia sięgają nawet, że tak powiem, stu lat, bo już błogosławiony Jerzy Matulewicz, odnowiciel Marianów, sto lat temu szczególnie naszym braciom w Stanach Zjednoczonych polecał współpracować ze świeckimi. Tam powstało stowarzyszenie najpierw w Stanach Zjednoczonych, a w Polsce, wiadomo, dopiero po upadku komunizmu można było organizować takie stowarzyszenia i tak w dziewięćdziesiątym czwartym roku ma, na początku jako małe stowarzyszenie e, gdzieś też wspierające i duchowo, i materialnie Marianów powstało. No a już te trzydzieści lat się trochę rozrosło, jest nas już kilkadziesiąt tysięcy.
No właśnie, do kogo jest skierowana działalność stowarzyszenia? Dlaczego ono funkcjonuje?
Tak naprawdę zapraszamy wszystkich, którym bliski jest charyzmat Marianów, czyli zarówno e, misterium niepokalanego poczęcia, tej darmowej miłości Boga do każdego człowieka, to się przejawia także w modlitwie za zmarłych, bo to też to charyzmat, który zostawił nasz założyciel e, święty Stanisław Papczyński, i szeroko rozumiany apostolat, nawet tak prosto jak jeden z naszych pomocników, który mówi, że przesiaduje długo w przychodniach, czekając do lekarzy, i tam opowiada o modlitwie za zmarłych i rozdaje zaproszenia do modlitwy za zmarłych, nie tylko w listopadzie.
Na początku e, działalność stowarzyszenia, no to Marymont i skrom, skromne warunki, a jak jest teraz?
Oczywiście na początku wszystko, kiedy to się tworzyło trzydzieści lat temu, e, wiadomo, wszyscy szukali tych możliwości. Ma, Marymont, tam było małe pomieszczenia, ale jeździli nasi księża, bracia po różnych naszych parafiach, także szukali gdzieś indziej, gdzie byli ktoś życzliwi proboszczowie, gdzie mówili, że można się w ten sposób razem włączyć w tą działalność apostolską całego zgromadzenia. E, Dzisiaj jesteśmy na Stegnach e, w Warszawie, czyli po drugiej stronie Warszawy. E, Trochę do nas ciężko dojechać, bo jeszcze tramwaj się buduje, jeszcze trochę pewnie, <laughs> ale, ale jesteśmy tutaj, jesteśmy w całej Polsce i nie tylko, bo oczywiście mamy naszych pomocników poza granicami Polski. I tak naprawdę dzisiaj też w sposób najbardziej spektakularny oczywiście pomagamy misjom, naszym misjom mariańskim i to widać najbardziej te nasze projekty misyjne, które staramy się zbierać te pieniądze, także prosić, modlić się za misjonarzy. Mamy takie dzieło duchowej adopcji misjonarzy, ale także przede wszystkim to nasza codzienna modlitwa i, i to nasze codzienne także ta wymiana, można powiedzieć, dóbr duchowych. My się modlimy za tych, którzy są nam życzliwi, pomocnicy mariańscy, a oni modlą się za nas. Tego może nie widać, ale to jest przede wszystkim chyba najważniejsze.
Jaka idea przyświecała na samym początku, jak ona się rozrosła w ciągu trzydziestu lat? E, czyli w jaki sposób ta pomoc była udzielana trzydzieści lat temu i co, co przyświecało, jaka była ta główna myśl, a dzisiaj ta pomoc się rozrosła. No właśnie, ja, ja, jak to wyglądało?
Ja pamiętam jeszcze jako młody chłopak, bo y, takie trochę historia może zabawna, kiedy przyszedł do mnie tata, mówi, pomóż tu babcia, dostała jakieś papiery, ja patrzę, y, faktycznie Stowarzyszenie Pomocników Mariańskich przy Zgromadzeniu Księży Marianów. Wtedy jeszcze internetu nie było, w Wikipedii, patrzę w encyklopedii, czy w ogóle to są katolicy ci Marianie. Patrzę, są. No to dobrze, to zapisałem babcię i siebie. I na początku to była przede wszystkim, jak sam też pamiętam, otrzymałem e, kwartalnik z Niepokalaną. To była taka działalność formacyjna, ale także jeżeli ktoś mógł także wspierać dzieła, e, dzieła Marianów. No dzisiaj ta działalność formacyjna oczywiście się rozrasta, wysyłamy e, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy tych naszych materiałów formacyjnych. Cztery razy w roku jest kwartalnik. Zapraszamy też do wspólnych, wspólnych modlitw w intencjach różnych, czy tak jak teraz jest za zmarłych listopad, będzie niedługo także przed świętami nowenna do Dzieciątka Jezus. Zapraszamy w ten sposób. I także zapraszamy do wsparcia konkretnych dzieł, tak jak w ostatnim czasie była to budowa studni na Filipinach, gdzie nasi misjonarze, gdzie nasi misjonarze tam posługują w wiosce Matki Miłosierdzia dla ofiar tajfunu. Czy tak jak w Kamerunie, gdzie już w tą niedzielę będą uroczystości dwudziestopięciolecia Marianów e, i będziemy tam też i, i też tam Marianie owocnie pracują zarówno w edukacji, jak i, jak i w, wspierają ochronę zdrowia, żeby w ten sposób też tam działać i tak pomagać, żeby w ten sposób no, głosić dobrą nowinę. Więc tak jak mówię, skromne początki gdzieś, a teraz faktycznie dzięki Bogu, dzięki też życzliwości wielu ludzi, faktycznie staramy się działać w tych różnych aspektach, promować misję, także szukać tych, jakby do, docierać z tym naszym mariańskim orędziem do wielu innych osób.
Ta pomoc wymaga bardzo dobrego rozeznania i mądrości, bo w różnych zakątkach świata różne są potrzeby. W jaki sposób zapada decyzja, komu pomagamy, gdzie tych potrzeb jest mnóstwo i domyślam się, że w każdym kraju misyjnym nie wiadomo od czego zacząć.
Nasi bracia, szczególnie tam na misjach, czy, czy takich krajach jak Rwanda, Kamerun, czy nawet jak Kazachstan, gdzie na przykład opiekują się dziećmi ulicy w Karagandzie, gdzie to mają oratorium, czy tak jak na Filipinach, ofiary tajfunu, czy w tych innych miejscach, oni faktycznie to dobrze to rozeznają i, i faktycznie tu wspólnie, kiedy przyjeżdżają czasami do Polski, kiedy dzwonią, mówią, słuchaj, potrzebujemy na to i na to. Ja mówię, dobrze, to poszukamy takiej możliwości, żeby, żeby wesprzeć i faktycznie zawsze znajdują się dobrzy ludzie. Kiedy budowaliśmy studnię w Kamerunie, nie zapomnę, zadzwonił jeden pan, któremu wielkie Bóg zapłać, bo on mówi, że on by chciał wesprzeć jakieś dzieło misyjne. Ja mówię, no dobrze, no mamy tę Akademię Dziecięcą w, w Rwandzie. On mówi, a może coś byśmy zbudowali. Ja mówię, mamy studnię, ale to trochę dużo pieniędzy.
Ja mówię, ile? On, ja podałem mu tą konkretną kwotę, dość dużą, on mówi, to mi pasuje, to ja pomogę, bo nie mogę przeżyć, jak ktoś nie ma wody. Więc no, dzięki takim dobrym ludziom możemy wspólnie działać i to jest takie wspólne nasze działanie i wielkie Bóg zapłać wszystkim darczyńcom, wszystkim pomocnikom mariańskim właśnie za tę, za tę wspomoc, bo możemy wielkie rzeczy robić też dla innych, takie wielkie dzieła Boże.
Jak zatem można dołączyć do stowarzyszenia, jak można wspierać jego działanie, niekoniecznie mając fundusze na wybudowanie całej studni, ale jeżeli ktoś ma, to także wysłucha z ciekawością.
Jak najbardziej zapraszamy tych, którzy chcą swoją modlitwą wspierać, bo to jest często najważniejsze. Nasi misjonarze za tą modlitwę najpierw dziękują, bo to nie chodzi o to, żeby wspierać tylko i wyłącznie materialnie. Ta, ta modlitwa jest bardzo ważna i tu zapraszamy wszystkich. Czasami jak znamy, mamy te osoby, które ofiarują swoje cierpienia i choroby, bardzo prosto do nas dołączyć, wystarczy wejść na stronę w w w kropka s p m kropka org kropka p l. Tam jest taka zakładka dołącz do nas, wystarczy tam wpisać w formularzu swoje dane, my się odezwiemy, prześlemy nasze materiały, można będzie wtedy razem dołączyć także do naszych wspólnych modlitw, więc bardzo prosto w ten sposób, albo po prostu napisać do nas tutaj na Stegnę, na ulicę Bonifacego dziewięć do Stowarzyszenia Pomocników Mariańskich, także każdemu odpowiadamy, więc bardzo prosto można w ten sposób do nas dołączyć.
trzydzieści lat Stowarzyszenia Pomocników Mariańskich. Czy już plany na kolejnych trzydzieści lat są, są realizowane, są w głowie do zrealizowania?
No chcemy Przede wszystkim chcemy działać cały czas w tym obszarze, w którym jesteśmy, czyli też podtrzymywać te dobre, dobre rzeczy i Pan Bóg oczywiście nam daje różne nowe pomysły, tak jak z promocją misji, czyli nasze filmy, gdzie możemy przy, przybliżyć te filmy misyjne, gdzie przybliżamy działalność mariańskich misjonarzy. One są także dostępne na naszej stronie w zakładce, w zakładce misje. A co jeszcze Pan Bóg nam da? Chcemy oczywiście cały czas w ten sposób realizować zarówno to dzieło naszego założyciela, świętego Stanisława Papczyńskiego, jak i odnowiciela błogosławionego Jerzego, który pragnął, abyśmy jako zakonnicy, Marianie, nie pracowali sami, ale angażowali właśnie wszystkich wkoło wokół tego wielkiego dzieła, tego charyzmatu, jaki Bóg nam daje. Więc myślę, że Pan Bóg na pewno nam pokaże jeszcze wiele dzieł, które możemy, które możemy uczynić i także do tych, którzy jeszcze nas jako Marianów nie znają.
A jak ktoś nie znał, no to przy okazji tej rozmowy mam nadzieję, że poznał. Bardzo dziękuję. Marianin, ksiądz doktor Łukasz Wiśniewski był razem z nami poprzez łącza telefoniczne. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże, dobrego dnia.